Sponsorem materiału jest War Thunder.
Tonący brzytwy się chwyta. A więc przed wami drugi film o reklamach gier mobilnych. Na samą myśl o nagrywaniu tego filmu zachorowałem. Jeżeli ktokolwiek nie jest świadomy, to przestrzegam, że te akurat reklamy są bardzo nienormalne. Leżycie sobie spokojnie z dziewczyną. Nagle do waszego domu dobijają się zombie. Został tylko jeden rozsądny wybór. To był przykład najnormalniejszej reklamy, jaką udało mi się znaleźć. Nie mówcie, że nie ostrzegałem.
Wszystkie treści tutaj są czysto edukacyjne, nie popieram zawartości tych reklam i moim celem nie jest wywołanie podniecenia u was reklamami z nacechowaniem erotycznym.
Czy ty mnie zdradzasz? Rozwód. Dołącz do nich. Ona jest w ciąży, nie? A tak, dołącz, dołącz do nich. Będziecie w cztery osoby. Otwierasz szufladę z kosmetykami, ale nie ma tam tamponów.
Hmm.
Pytasz się znajomego, a on... No, zatyczki do nosa. Mój książę koń. Czy zostaniesz <laughs> moim właścicielem? <laughs> Najlepsze jest to, że ta gra serio istnieje. Tak samo jak istnieją windy. Znacie taką grę, ruletkę ze środkowym palcem w windzie? To w tej reklamie mamy chyba coś na jej wzór. Prawdopodobnie lepsze to niż natarczywy bezdomny w tramwaju. Dziecko wisi na drzewie. Co się stanie, nikt nie wie. Aż tu nagle dinozaur chce go zjeść. Niestety zawalił drzewo. Oba stworzenia wpadły do wody, a ty musisz podjąć wybór. Uratuj bestię. Plus dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć siły. Uratuj dziecko. Znak zapytania, znak zapytania, plus znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania. Twój wybór był oczywisty. Pewnie zdziwiliście się, że wybrał dziecko, ale to, co się dzieje później, jest jeszcze mniej przewidywalne. Przynajmniej się nie ruszy. Chciałbym dobić dwieście tysięcy subów do końca roku. Generalnie wiem, że gówno cię obchodzi, co ja bym chciał, ale jeżeli ty chciałbyś więcej filmów, to możemy zrobić szybkiego deala. Każde trzy tysiące polubień pod tym filmem to jeden film więcej do końca roku. Po prawej mamy trzy hot laseczki, a po lewej jakąś sigiemkę. Problemem są drzwi. Nie wiem, czemu te trzy kobiety strzeżone są lepiej niż Bank Rezerw Federalnych w Nowym Jorku. No chyba że są więzione. No wtedy rozumiem. Wracając, jakoś trzeba się do nich przedostać. Reklama proponuje nam parę rozwiązań. Śrubokręt? Średnio. Łom rozwala kłódkę. Obcęgi miażdżą łańcuch. Został jeszcze dynamit. Bądź czymkolwiek, rób cokolwiek w tej nowej grze z nieskończonością możliwości. Bądź okrutnym orkiem, albo pięknym elfem, albo kolesiem. Bądź czymkolwiek, rób cokolwiek. Jakaś laska stoi w kolejce. Ty zakładasz gogle z noktowizją, a tu nagle dynamit w jej brzuchu. Ogłusz ją. To chłopak. Zdecydowanie to druga opcja. Kolejna reklama nawet nie jest jakaś zła, ale wyjątkowo bawi mnie, że ten łoś tańczy.
Najbardziej ekscytujące gry dwa tysiące dwudziestego piątego. Ojciec i syn. Zakazana miłość.
<laughs> Zakazana przez artykuł dwieście kodeksu karnego. Polecałbym zajrzeć.
Kąpiesz się z laseczką dziesięć na dziesięć, aż tu nagle do toalety wbija ci żona. Na szczęście obyło się bez spiny. Zaciągasz się pierdem i chillujesz bombę. Twoja laseczka się wynurza, ale o nie! To ta głupia żona! Rzucasz w nią wszystkim, co masz pod ręką. Ona niestety też. <clears throat> Suszarką. A tutaj chłop strzela z zapłodnieniem z brzucha.
No, naprawdę ciekawe.
Levele pięćdziesiąte pogardliwie rzucają recepcjoniście ręczniki na twarz. Wydawałoby się, że pokornie to przyjął, ale nie. Bardzo się zirytował i chciał się zemścić.
Wow, morderstwo.
Maszyna zmienia cię w żołnierza. Twoja nowa osobowość to... jedenastego września.
<laughs> To jest kurwa tak unhinged, stary, nie? Jebany Airport Billionaire Idle Tycoon.
Wbijasz do kibla, a to damski. Chcesz wyjść, ale wchodzi sekretarka.
Oh no!
Chowasz się w kabinie i masz przed sobą dwa wybory.
Ukryj krzyknij po pomoc.
oraz To niestety tyle. Powiem szczerze, że w porównaniu do poprzednich całkiem słabo. A więc... Czy zwierzaki nas podglądają? Zignoruj. Użyj kota jako prezerwatywy. Muszę zaznaczyć, że zdecydowanie odradzam drugą opcję, a poza tym nie wiem, jak miałoby to wyglądać. I muszę zaznaczyć, że zdecydowanie nie chciałbym wiedzieć. Ledwo żywy dopływasz do bezludnej wyspy. Zapalasz fajka i odnawia ci się całe zdrowie. Nie wiem nic na temat gry, ale całkiem dobra <laughs> reklama papierosów. Kolejna reklama gry wojennej. Tak domniemam. Przychodzi żołnierz do klubu, a ochroniarz do niego wypierda. Więc wraca z koleżką, co ma level dziewięćdziesiąt dziewięć i problem znika. Przy okazji inni żołnierze rozrzucają pieniądze.
Co to za dźwięk?
Kiedy mówimy o grach wojennych, większość tytułów obiecuje realizm, ale War Thunder naprawdę gotuje, synu. To pełnoprawna gra o walkach pojazdów, w którą zagrasz za darmo. Na P C, PlayStation, Xbox i urządzeniach mobilnych. Ponad dwa i pół tysiąca pojazdów z różnych epok. Czołgi, samoloty, helikoptery, okręty. Realistyczna fizyka, różne typy pancerzy i pocisków, a do tego szczegółowy system uszkodzeń, który pokazuje dokładnie, co poszło z dymem po trafieniu. Silnik, amunicja, załoga. Jeśli chcesz dokładniej przebadać sprawę, wszystko zobaczysz w trybie X-Ray, który działa jak rentgen dla czołgu. I nie musisz mieć komputera z NASA. Gra działa płynnie nawet na słabszym sprzęcie, a nawet na tym mobilnym. Wersja na iOS i Androida wygląda zaskakująco dobrze. A wygląd jest przecież ważny, bo z jakiegoś powodu masz tutaj rozbudowany system personalizacji, a w tym mnóstwo kamuflaży, historycznych oznaczeń i ozdób dla wszystkich typów pojazdów. Jeśli jeszcze nie grałeś, to mam dla ciebie dobrego deala. Zarejestruj się z mojego linku w przypiętym komentarzu lub opisie filmu. Nowi gracze oraz ci powracający po co najmniej sześciu miesiącach przerwy na P C i konsolach Dostają ogromny pakiet bonusowy, ale tylko przez ograniczony czas. sto tysięcy srebrnych lwów, siedem dni konta premium, wiele ekskluzywnych pojazdów i ozdobę Eagle of Valor. War Thunder już polecam któryś raz, więc jak jeszcze nie pobrałeś, to czas ucieka. Pierwszy link w opisie. Uczeń podbiega do laski i pyta się, czy zostanie jego dziewczyną. Ta niestety mu odmawia i mówi, żeby przestał marzyć. Ten kładzie się na ziemię, ale nie. <laughs> No i chyba pokazał jej, co straciła. Level pięćdziesiąt Mafia Boss masuje łydę starszej babci. Ta okazuje się być cukierkową mamusią, a w zasadzie babusią, i rzuca mu hajs na podłogę. A później... Um, zauważa to noob na piątym poziomie i wpada na genialny pomysł. Dać osom urządzić się w dupę. Uzyskuje wygląd lepszy niż fagata po brazylijskim liftingu i osiąga sukces. Mój mąż nie dotknął mnie od trzech miesięcy. Przejrzeć mu telefon. No i okazuje się, że gra w jakieś gówno. Niektórzy grają w C S A, niektórzy grają w Minecraft, niektórzy grają w Fortnite, a ja pykam sobie w Craft Night. <laughs> Tu... Um, nawet nie chcę się opisywać tej reklamy, ale wiecie co? <clears throat> Bardzo rozbawił mnie fakt, że ten niemowlak wygląda jak ten mem. Swoją drogą mem prawdziwy, zdecydowanie tak wyobrażam sobie swojego ojca jako dzidzie. Człowiek ma włosy prawie od urodzenia. Oczywiście wraz z wiekiem pojawiają się w różnych miejscach, ale w tej reklamie mamy do czynienia chyba z wilkołakiem. A poza tym jest obrzydliwa. <laughs> Jezus Maria. Współczuję każdemu, kto je podczas oglądania. Ale żeby wasz posiłek był smaczniejszy, kolejny materiał zaczyna się od srania do gęby. Wiecie co, ja już nawet nie będę tego opisywał. Obejrzyjcie sobie. Nie mam już neuronów. Szczur robi pompki, gdy tu nagle pojawia się kot. Co z tego będzie? Ja nie wiem. To jest serio reklama P U B G Mobile? Siema, to ja z przyszłości. Tak, ta reklama jest prawdziwa. Wypuściłem między innymi P U B G Mobile Indonesia z okazji tego, że dodali taniec tego szczura do gry. Dzięki. Daj nam dołączyć do gangu, proszę, jesteśmy bezdomne. Mm. Okej, ale miłość jest zakazana w gangu. Doc, przygotuj dla nich pokój. Tak, Don Corleone. Naprawdę jesteście parą. Prosimy, niech to będzie nasz sekret. A może jakiś trójkącik, albo w przeciwnym wypadku niech żyje L G B T Q plus. Król zasłania oczy królowej i w formie zabawy pyta się: zgadnij, kim jestem. Nergui? Nie. Hmm, Ubadan? No i tyle z zabawy.
Nie mogę oddychać i e, nie popieram tego. E, pokazuję to w kontekście edukacyjnym. Nie skomentuję w ogóle tej reklamy. Jak ktoś jej nie rozumie, to e, raczej dobrze. Widzimy, że kolejna gra to Straszny Nauczyciel trzy D. Na ikonce też widzimy, że budowa ciała Denitrozyniaka, choć sama twarz, to bardziej Natan Marcoń. Ale to, co się dzieje w samej reklamie... <clears throat> No, dziecko wkłada swoją głowę do toalety, a z niej powstaje skibidi toaleta. Pora umierać. Tutaj domniemam, że artykuł sto dziewięćdziesiąty siódmy kodeksu karnego. W sensie, no, ta pani nie wygląda na zadowoloną, <laughs> a ten grubas w gaciach to, nie wiem, no spoko, spoko, fajnie, fajnie. W kolejnej reklamie widzimy innowacyjny sposób na granie w ping-ponga piłką gimnastyczną. Niestety gołodupiec przesadził. W efekcie spowodował... A później molekuły gówna zmieniły go w zombie. Zaiste wspaniałe. Wspaniały byłby też wyścig ciężarówek. Nie wiem, czy kiedyś oglądaliście. Fakt jest taki, że realnie istnieją. I uważam, że to bardzo ciekawe. Jeżeli nie wiecie, jak takowe wyglądają, to teraz już wiecie. A jeżeli myślicie, że były to Transformersy, to nie wiem, może. Ale w kolejnej to na pewno są Transformersy. A poza tym jest zabawna, bo jest po hiszpańsku i jest kiczowata. I nic z niej nie rozumiem, więc nawet nie będę tłumaczył.
Lo que pedí tiene cebolla, a mí me caga.
Bardzo innowacyjne, myślę, że najlepsze, co dziś widziałem. Nie widziałem też nigdy faceta w ciąży, no chyba że spożywczej. Ale na szczęście szybko się to zmieniło. Niestety jego żona postanowiła cudzołożyć z inną kobietą. Dołącz do nich. Rozwód. Po wziętym rozwodzie protagonista wrócił do starego domu babci. A my musimy pomóc mu w renowacji, przekładając puzzle ręką na ekranie. Wzruszająca historia. Jestem w związku z najbardziej niemiłą dziewczyną, jaką znam. Ale jej przebaczam, bo jest hot. Opis związku z alternatywkami, nie wiem. <laughs> Babcia lata na e, helikopterze i strzela do ludzi, a w jej kierunku leci plik. E, wow. Najlepszy skaner dokumentów. No, kojarzę tego gościa. Zanim Donald Trump. Mamy wybrać, czy idzie do piekła, czy do nieba. No, myślę, że do piekła. Myślę, że to zły człowiek. Jeżeli się zgadzasz, to podbij ten film. Chociaż w tych czasach to połowa może się nie zgadza. Nie ma słów w języku polskim, żeby odpowiednio opisać poziom tych reklam. A najlepsze jest to, że ja i tak pokazuję wam te normalniejsze, bo połowa, które serwuje YouTube, to pornografia. Albo takie coś. Wywnioskujcie, co chcecie z tej reklamy. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że napis zachęca do pobrania aplikacji, ponieważ wtedy uświadczycie obrazek bez cenzury. Niestety nie mogę wam pokazać napisu, ponieważ za nim widać, no, zbyt dużo. Jakaś gówniana reklama. Zwróciłem tylko uwagę, że chłop wygląda jak generator frajdy z kolumbijskimi genami. Chociaż jak tak teraz patrzę, to może nie. Ale to bez znaczenia, bo picie alkoholu podczas jazdy autem to prawdziwy generator frajdy. W kolejnej reklamie wcielamy się w księdza.
I naszym zadaniem nie będzie żadnego rodzaju polowanie na dzieci, tylko spowiadanie ludzi w konfesjonale. Cześć ojcze, czuję się bardzo winny. Czemu czujesz się winny? Zdradziłem swoją żonę z inną kobietą. Czemu to zrobiłeś? Czy była piękna? Była piękna i byłem pijany. To normalne, kiedy jesteś <laughs> pijany. Twoja żona ją zna? Tak, są najlepszymi przyjaciółmi. Czy żałujesz tego? Teraz wszyscy jesteście najlepszymi przyjaciółmi. Kocham zdradzać, haha. What the fuck? O nie, diabeł go złapał. Stłuczka drogowa godna Stophama, a z niej wywiązała się sroga kłótnia. Czy jesteś ślepy? Nie będę miły. Gdzie są twoje oczy? Czy jadłeś je z ryżem? Nie rozumiem. <laughs> No to, że jest skoki, tak? Pies sika z tratwy do wody i rekin go gryzie w jaja. Aż tu nagle piraci z Karaibów ostrzeliwują się na tratwie. Pies całkiem szybko zapomniał, że jest bezpłodny, a więc z drzewa i kukurydzy zbudowaliście czarną perłę. No właściwie kukurydzianą. Nie zachęca mnie ta reklama, ale ogólnie stopy to jest chyba już taki trend w tych reklamach jak żygi i pierdzenie. Nie wiem, czemu pani nie ma pomalowanych paznokci na drugiej stopie, polecam uzupełnić pedicure. Ja pierdolę. Ja nie mogę tego pokazać. <laughs> Czemu ta reklama ma zbrodnie wojenne? Kochanie, nie zostawiaj mnie, proszę.
Don't leave me, please.
No cóż, pora na chyba księdza. Mój panie, on chce rozwód.
He wants to divorce.
Nie jest już ładna. Nikt jej nie chce.
Nobody wants. Nobody wants.
Czy ten mężczyzna jest winny? Tak, nie. Zdecydowanie tak. O Jezu. Martwy wieloryb. Morze łez. O, wieloryb żyje. Dobra, mamy jakąś dziewczynę na dwudziestym trzecim poziomie. Nie, <laughs> dobra, nie, do widzenia.
W kolejnej reklamie mamy goryla i mężczyznę. Naszym zadaniem jest podpiąć łańcuchem goryla tak, aby pomóc zagubionemu mężczyźnie. Niestety, chyba nie wyszło. <laughs> Ja pier... On go chyba zabił. Słowami zakończenia, ten film już wcześniej był, niestety spadł z rowerka. Cóż wam mogę powiedzieć?
Technologia chciała mnie zniszczyć.
Dzięki za oglądanie, pamiętajcie obczaić War Thunder, pierwszy link w opisie.